Cześć, witam wszystkich. Z okazji Świąt Wielkanocnych dwa tysiące dwudziestego chciałbym życzyć wszystkim hodowcom, miłośnikom zdrowia, wytrwałości, żebyśmy mogli po tej pandemii spotkać się wszyscy w zdrowiu. Hodowcom chciałbym życzyć, żeby rok dwa tysiące dwudziesty w lotach gołębi dorosłych chociaż odbyło się kilka lotów. Szanowni koledzy, koleżanki, chciałem poinformować, że sklep działa, jesteśmy zdrowi, wysyłki prowadzimy. Dla wszystkich moich klientów, dla przypomnienia chciałem powiedzieć, że w miesiącu czerwcu, na początku czerwca będą losowane dwa młode gołębie kustersy, oryginalne gołębie belgijskie. To są młode po oryginałach. Ja też mówiłem, że przeznaczam około pięć gołębi młodych w roku dwa tysiące dwudziestym dla moich klientów. Na razie nie ma wysyłek. Jak tylko te wysyłki będą, koledzy, będziemy realizować to, co się powiedziało, czyli pięć gołębi młodych plus dwa oryginalne kustersy, gołębie belgijskie. To są młode po kustersach, także zachęcam do zakupów. Jeszcze raz, koledzy, wszystkiego dobrego, zdrowia życzę.